Witam serdecznie, moim gościem Dariusz Jarek, drużyna Oldboy Łącko.
Witam, dobry wieczór.
Dariusz, takie pytanie z innej beczki. Czy jak rozpoczynałeś sezon, to tej bródki nie było?
<laughs> Nie było, nie było.
Nie było, nowy imidż.
Tak, można powiedzieć, na zakończenie.
Na zakończenie, a właśnie będziemy rozmawiać o tym zakończeniu dzisiaj. Stety bądź niestety kończymy Sufiks Ligę Orlika. Zaczniemy od dzisiejszego meczu. Jak ocenisz to spotkanie dzisiaj z drużyną przeciwną?
Yy, powiem szczerze, <laughs> ciężki mecz, chłopaki się spieli z Ochotnicy, no dali nam delikatną nauczkę, pokazali, jak się gra zespołowo. Gratulacje za wynik. To jest ich drugi sezon, już są ograni troszeczkę, no widać, grają ze sobą, z tego co wiem, rozmawiałem z nimi, grają w tygodniu, także jednak, no, wynik może troszeczkę za wysoki, ale powiem tak, co zrobić, no. Próbowaliśmy, graliśmy, walczyliśmy, serducho chłopaki zostawili do końca. Powalczymy w następnym sezonie.
No właśnie, to słowo zespołowo, to co odpowiedziałeś w moim pytaniu, takie dość mocno kluczowe, bo mam nadzieję, że zespołowo też jesteście zadowoleni z tego sezonu, pomimo że tabela może czasem inaczej wygląda, ale jeżeli chodzi o tę drużynę, że ci, co chciałeś, żeby byli, to chyba byli, a ci, co nie byli, niech żałują.
Powiem tak, na początku rozmawialiśmy, szacowałem nasze gdzieś tam wyniki, no troszeczkę wyżej, gdzieś w środek tabeli, jednak wszystko zweryfikowało. Tak jak mówisz, no, chłopaki, kogo nie było, to nie było. To im podziękujemy innym razem. Kilku chłopaków doszło. Próbowaliśmy się ograć, próbowaliśmy coś powalczyć. Na pewno nie brakło nam serca, to można chłopakom podziękować za to. Gramy dalej, walczymy, na pewno się zgłosimy następnym razem. To
I to mnie bardzo cieszy właśnie tym optymistycznym akcentem. Ja dziękuję wam za udział w tegorocznej edycji Sufiks Ligi i mam nadzieję do rychłego zobaczenia za rok dwa tysiące dwudziestego czwartego. Darek, dziękuję za wywiad.
dzięki śliczne.